Dla mnie to są zawsze wielkie emocje, kiedy wychodzę na scenę. Dzisiejszy wieczór jest dla mnie po raz kolejny bardzo ważny. E, Wystąpiłam, otwierając galę, z czego oczywiście się bardzo cieszę, bardzo dziękuję za zaproszenie. E, Zaśpiewałam cover Show Must Go On, który jest e, no, niebotycznie bardzo trudny. E, Udało się, bardzo cieszę się z tego występu. Ja kiedy widzę ludzi e, i wychodzę na scenę, czuję ogromne emocje. To są takie emocje, które mm, no nie są do opisania tak po prostu. To jest jakaś taka siła e, od tych ludzi skądś po prostu nagle przybywa. E, dostaję kopniaka, wychodzę i robię swoje, to co oczywiście przygotowałam. To wsparcie, które towarzyszy całemu występowi, e, na pewno dodaje takiej takiej właśnie chyba tej energii, która no musi być na scenie. Musi być, bo samemu wydaje mi się, że jeśli się stoi na scenie, okej, spoko, ale jeśli jest publiczność, taka publiczność jak dzisiaj, e, po raz kolejny taka świetna, to, to jest naprawdę pięknie. No dla mnie wtedy jest niebo.